Shiny. Wchodzimy na Wawel i rozwaliliśmy pierwszego team leadera Team Go Rocket, Cliffa. Także Shadow Articuno do odbioru. Mój poprzedni chyba był słaby. A nie, Pinsir jednak? Kurczę, myślałem, że będę łapał tego Shadow. A, już wiem czemu. Dobra, zrąbałem. Nie zrobiłem questa. <laughs> Faktycznie. Najpierw muszę przecież odebrać questa. Aj, kurczę, kurczę. I z questa pewnie będzie. Podejrzewam. Dobra, czekajcie. Cyk. Dobra, Stardust. I tu co będzie? Machamp. To Machampa sobie szybko na pineapple złapiemy. Dobra, wejdziemy do góry i tam gdzieś się ułożymy. Pomyłka. To jest shiny numer 4. Także dzisiaj słabizna. Może Gible jeszcze wpadnie.
SHINY Gible. W końcu. <laughs> Ale dzisiaj udany dzień, udany dzień. Nie mam Heatmora, ale Marowak Alolański i SHINY Gible. W końcu jakiś lucky trade będzie. I może trafimy jakąś dobrą IV-kę. Bo to na pewno nie jest dobra IV-ka, nawet nie ma boosta. A oni już poszli do przodu. O, w końcu SHINY 1401. <laughs> IV-ka tragiczna. <laughs> Ale jest SHINY. Że łapka w górę. I szukamy dalej. Następnego. Może się uda. Jeszcze zostało 5 godzin. Shadow Mewtwo musimy zrobić. SHINY Gible. W końcu. Przerwa mała była. Na jedzonko. Dzisiaj gruzińska, tak? Dzisiaj gruzińska kuchnia. I po jedzeniu SHINY Qwilfish. Pierwszy mój, wczoraj nie trafiłem, także daję złotą. Bo jeszcze jest z boostem, bo jest Cloudy. Troszeczkę. Nie ma już tego słońca, nie pali tak, ale pewnie mam kark spalony na 100%. Jak to zawsze się chodzi i gra poksy. Dobra, także jest złapany. No i fałka nie za dobra. Oczywiście. Ale musimy jeszcze zrobić Shadow Mewtwo. Ja jeszcze nie zrobiłem. A już mamy prawie że 17. Ale ogarniemy temat. Jeszcze 3 godziny. W tym samym miejscu. Kolejny SHINY Marowak. Drugi już. No to teraz jakiś lucky trade pójdzie pewnie. To teraz Heatmor. Jeszcze jeden Gible. I Unown, Unown. Zapomniałem o Unownie. Siedzi.
23 minuty zostały. Shiny Squirtle. Chociaż bardziej bym wolał Charmandera. No ale nie będę narzekał, nie? Shiny to shiny. A w czapce będzie taki wyjątkowy. I rar bardzo. I fałka na pewno nie powala. Ale jeszcze nie zrobiłem liderów Team Go Rocket, więc Shadow Mewtwo będzie później. Idziemy jeszcze po jednego Gibla. I pewnie Victini będziemy łapać za niedługo. O, Togetic. Także Victini i będziemy kończyć. 13 minut do końca. Kolejny shiny. Gible jest tutaj?
Tutaj.
Dobra, to ja muszę tylko złapać Tangelę. Moja pierwsza shiny Tangela. I Gible tutaj jest. A, to jest ostatnio znowu to miejsce, gdzie miałem wcześniej Gibla. Ale jak teraz Tangela była shiny, to Gible nie będzie shiny. 204. Spoczko. Ktoś mnie zaprosił do rajdu. Mam nadzieję, że to nie jest Gible, bo już pewnie nie zdążę wejść. Ale spróbujemy. 19:48. Dobra. Coś tu jest do sprawdzenia. Aj, baca. Nie zdążyłem. Trudno.
Łapiemy jeszcze 10 minut. Szalone ostatnie 10 minut. Shiny Durant drugi. I jeszcze 8 minut zostało. Może jeszcze jakiś shiny wpadnie. <laughs> Byłoby śmiesznie. 20 wybiła. Także koniec. Podeszliśmy jeszcze pod ostatniego Gibla, niestety nie był shiny, ale dostałem zaproszenie na raid. Do 21:30 jeszcze <laughs> mogą mnie ludzie zapraszać, to na pewno będę robił, jeżeli ktoś mnie zaprosi. Ale sprawdzamy. Ostatni shiny check. Nie jest shiny, z boostem, ale 754 to raczej jest słaba IV-ka. Także dzisiaj troszeczkę słabszy dzień. Na pewno. Niż wczoraj. Wczoraj tych shiny było... Nie pamiętam. Na lody 21, a dzisiaj około 14. Na sam koniec jakoś jeszcze dwa wpadły, więc nie tak źle, nie tak źle. Ale zaraz będzie się ściemniać, a jeszcze chcę w Krakowie złapać Victini, więc zaraz podziałam zespół R. 754. Dobra, to zrobiłem. Także zespół R i Victini. Wczoraj była boróweczka, a dzisiaj czarny kokos. Już na sam koniec. Więc spoczko. Można się zrelaksować.